Hisashiburi! Dziś w topowej dysze zabójcy z kraju kwitnącej wiśni, czyli 10 rzeczy, których nie wiedzieliście na temat ninja. Miejsce dziesiąte. Ninja używali kujikiri, mistycznych gestów dłoni. Podobno praktykując tą metodę i wypowiadając mantrę, można dojść do innych stanów świadomości. 9 gestów oznaczało m.in. moc, energię, harmonię i kreację. Możliwe, że technika do Japonii trafiła z Chin. Miejsce dziewiąte. W XVII wieku szogun Tokugawa pod groźbą kary śmierci zakazał ninjutsu i mówienia o nim. To sprowadziło naukę tej sztuki do podziemi. Shinobi, jak nazywano ninja w Japonii, głównie kojarzeni byli z działalnością szpiegowską i przestępczą oraz działali z ukrycia. Miejsce ósme. Nie jest pewne, co tak naprawdę nosili ninja. Niektórzy badacze uważają, że czarny kolor przyciągałby uwagę i tak naprawdę shinobi ubierali się na ciemnogranatowo. Strój ninja zwany był shinobi shozoko i zakrywał całe ciało poza oczyma i dłońmi. Miejsce siódme. Możliwe, że ninja umieli chodzić po wodzie. Wszystko za sprawą specjalnych butów, które unosiły się na powierzchni wody. Klasyczne obuwie stanowiły skarpetowe buty tabi z przerwą między paluchem, co ułatwiało im wspinaczkę. Miejsce szóste. Częstym wyposażeniem ninja była koszulka kolcza zwana kusari. Jako że noszona była pod ubraniem, ninja po otrzymaniu cięcia mogli wydawać się nieśmiertelni. Nie ma co wierzyć hollywoodzkiemu wyobrażeniu o ciężkich zbrojach, bo nie nadają się one do misji z ukrycia. Miejsce piąte. Timor Wschodni, państwo w archipelagu malajskim, wypowiedziało wojnę grupie ninja, a niektórzy mieszkańcy regionu wywieszają ostrzeżenia o ninja na swoich domach. Nie chodzi tu oczywiście o japońskich shinobi, tylko o grupę antyrządowych bandytów. Miejsce czwarte. W przeciwieństwie do samurajów będących odpowiednikami naszych szlachciców, ninja posiadali zwykłe prace, jako że głównie wywodzili się z chłopstwa. Doświadczenie z poprzedniej profesji pomagało im w przybraniu odpowiedniej tożsamości do zadań szpiegowskich. Miejsce trzecie. Miecze, których używali ninja, posiadały dużych rozmiarów jelec, dzięki czemu miecz mógł zostać użyty jako dodatkowy schodek przy wspinaczce. W swoim arsenale mieli także gwiazdki zwane jako shurikeny, trujące rzutki i sierpy zwane jako kama. Duża część uzbrojenia wywodzi się z chłopskich narzędzi. Miejsce drugie. Ninja posiadali kilka typowych przebrań, a były to m.in. mnich, górski asceta, handlarz, bard, błazen i pachołek. Dużej wielkości czapka mnicha pozwalała ukryć twarz, a strój handlarza wymienić się plotkami podczas targu. Miejsce pierwsze. Schwytani ninja znani byli z tego, że potrafili wyłamać sobie szczękę lub popełnić samobójstwo, byle tylko nie ujawnić informacji podczas przesłuchań. Niektórzy po wykryciu zabliźniali sobie twarz, by uniknąć rozpoznania. Macie jakiegoś ulubionego wojownika ninja z gry, filmu lub książki? Piszcie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał. Piona!